Obóz jeniecki to niewola, tęsknota, smutek, ale także pewnego rodzaju honor, aby stąd uciekać. I oni podejmowali takie próby ucieczek, na przykład kopiąc tunele. My postaramy się odnaleźć przynajmniej jeden z nich, poznać jego długość, szerokość, skalę i system budowania, ale przede wszystkim odnaleźć wlot, dzięki któremu ci ludzie odzyskiwali wolność. Łambinowice to bardzo bolesne miejsce, to trudna i dramatyczna karta historii. W połowie lat 60. XIX wieku istniały już tutaj obozy jenieckie. Potem przyszła pierwsza wojna światowa. Ale ogrom skali miał miejsce dopiero podczas II wojny światowej. Niemcy trzymali tutaj ponad 300 tysięcy żołnierzy. Brytyjczycy, Holendrzy, Kanadyjczycy, Australijczycy, Nowozelandczycy, a także Polacy, żołnierze Związku Radzieckiego i na przykład Włosi. Druga wojna światowa była wojną światową, a Łambinowice są tego doskonałym obrazem.
Tajemnice ziem odzyskanych we wtorki o 21:00 tylko na History Channel.